Warszawy w sprawie wyrażenia zgody na rozwiązanie jednoosobowej spółki Miasta Stołecznego Warszawy pod firmą Wola Sport Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Warszawie, druk dwadzieścia cztery sześćdziesiąt osiem. Projekt przedstawia pani z upoważnienia pani prezydent, pani Renata Tomasiuk, dyrektor Biura Nadzoru Właścicielskiego. Proszę pani dyrektor.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, ja czekam na pytania. Projekt był opiniowany przez komisję i nie mam nic do dodania.
Dziękuję bardzo. Opinia Komisji Rozwoju Gospodarczego pozytywna, Sportu i Rekreacji pozytywna, Komisja Budżetu Finansów pozytywna. Otwieram dyskusję. Są wystąpienia klubowe? Nie widzę. Indywidualne nie widzę. Przechodzimy... O, przepraszam, pani radna Munio, bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Szanowna Rado. Zgadzając się w pełni z wnioskiem likwidującym tę spółkę w dniu dzisiejszym, moją, moje niezadowolenie budzi jedynie termin podjęcia tych działań. Jak Państwo mają napisane w uzasadnieniu, przez ostatnie lata w uzasadnieniu mamy przedstawiony bilans spółki od roku dwa tysiące siódmego. Spółka ta sukcesywnie przynosiła stratę w wysokości około stu pięćdziesięciu tysięcy rocznie. Wiemy również, iż była ona powołana w celu budowy basenu Orka. Zakończyła tę budowę w roku dwa tysiące drugim, czyli można powiedzieć, że już wtedy należało działalność tej spółki zakończyć, przynieść majątek, który wytworzyła, na rzecz jakiejś jednostki miejskiej na przykład. Ponieważ pani dyrektor była na Komisji Sportu i prezentowała tę uchwałę, na, na moją wątpliwość, którą zgłosiłam też w tym, w czasie komisji, że dla mnie sprawą zupełnie niezrozumiałą jest jak gdyby czas, okres tak długi zamykania, likwidacji tej spółki. Przytoczyła wypowiedź też, która jest zawarta w uzasadnieniu, iż sprawą, która była wyjaśniana przez, można powiedzieć, prawie całą kadencję dzisiejszego samorządu, była kwestia, czy spółka będzie musiała odprowadzić podatek V A T do Urzędu Skarbowego. Ja pozwolę się nie zgodzić z taką filozofią prowadzenia postępowania w mieście stołecznym Warszawa. Nie jest to ponoć jedyny przypadek, że akurat czeka się na wyrok sądu mówiący o tym, czy dany podmiot będzie musiał płacić należności do Urzędu Skarbowego, czy nie. Drogą, która się wydaje drogą przyjętą w, w ramach pracy równoległej rzeczywistości, czyli rzeczywistości biznesowej, a nie samorządowej, jest oczywiście podejmowanie przez, przez spółkę działań zgodnych z opiniami prawnymi, które, które podmiot będący właścicielem spółki posiada, a w ewentualnym przypadku, kiedy następuje wydanie decyzji niekorzystnej przez na przykład organ Jakim w tym przypadku był Urząd Skarbowy, spółka oczywiście ma możliwość, ażeby wnieść drogą sądową zażalenia przez wszystkie instancje zażalenia od wydanej decyzji. I wydaje mi się, proszę Państwa, że taką drogą należało tą spółkę likwidować, nie patrząc na, na poprzednią kadencję samorządu, przynajmniej w pierwszym roku kadencji dzisiejszego samorządu. Spółka, która, spółka skąd generuje koszty? Kosztami spółki, tak jak powiedziała pani dyrektor i tak jak pisze w uzasadnieniu, są koszty jedynie pracownicze. Wspomniała na Komisji Sportu o kosztach prezesa i jego wynagrodzeniu. Zapomniała wspomnieć o kosztach oczywiście Rady Nadzorczej. Ponieważ wielokrotnie, myślę, że, że to jest jednak zasługa tutaj mediów, które próbują w sposób etyczny uzmysłowić ekipie rządzącej, że rzeczą absolutnie niepoprawną jest obsadzanie stanowisk w, w ramach różnych spółek miejskich przez członków rządzącej ekipy, mam tutaj oczywiście na myśli głównie Platformę Obywatelską, i jest to w sposób, rozumiem, systematyczny piętnowane, to chciałabym tutaj dołączyć się do tego głosu, który myślę, że nie przebija się póki co w, również w tym samorządzie. Przewodniczącym Rady Nadzorczej spółki Wola Sport jest oczywiście też członek Platformy Obywatelskiej, pan Jacek Duchnowski, który jest burmistrzem dzielnicy Wawer. Patrząc na, na B I P miejskich spółek, ja sobie pozwoliłam wczoraj pootwierać spółki, które znajdują się, znaczy spółki, które są spółkami jednoosobowymi Miasta Stołecznego Warszawy. Znalazłam w tych spółkach dziewięciu burmistrzów Platformy, którzy zasiadają w ramach Rady Nadzorczej, bądź są członkami, bądź przewodniczącymi Rady, prezesami Rady Nadzorczej. Wymienię tych burmistrzów, bo myślę, że jest taki moment, kończymy kadencję tego samorządu, w tym roku będziemy wybierali nowe władze i myślę, że czas jednak stworzyć pewną etykę samorządową. Dlatego wymienianie nazwisk przeze mnie dzisiaj, mimo iż nie, nie jest to punkt merytoryczny akurat przegląd stanowisk członków Platformy Obywatelskiej, gdzie zasiadają w mieście, jest głosem w dyskusji o podniesienie etyki w sprawowaniu funkcji samorządowych. Mamy dziewięciu burmistrzów w spółkach miejskich. Pana burmistrza Miastowskiego, który zasiada w G G K O Ochota. Mamy panią burmistrz Kieszkowską, która zasiada w M P O. Pana Jana Rosińskiego, który zasiada w M P T. Pana Marka Andruka, który zasiada w M P W I K. Pana Roberta Lasotę, który zasiada w spółce Ratusz Wilanów. Pana Tomasza Męcinę, co prawda już nie burmistrza Ursynowa, ale zasiada dalej w spółce Spec. Pana Pietruczuka, który zasiada w S K M, pana Duchnowskiego, który zasiada w Wola Sport i pana Skolimowskiego, który też zasiada w S K M. Myślę, że przy dyskusji, która toczy się dzisiaj w życiu politycznym o tym, jak ważna jest etyka, Pani Przewodnicząca, ja rozumiem, że Pani ma mikrofon włączony, ale ja myślę, no to nie ma Pani, ale dobrze Panią słyszę. Być może o tych sprawach trzeba mówić głośno, bo jeżeli się nie mówi, to ja rozumiem, że po prostu każdy gdzieś jakąś funkcję sobie zaklepuje, tak? I wiele osób, które trafiają do samorządu, decydując się w ogóle na to, żeby, żeby startować na radnych, czy, start, czy ubiegać się o funkcję burmistrz, czy, czy jakąkolwiek inną w ramach klucza partyjnego, nie myśli tylko o przychodach w ramach pełnionej funkcji, czyli o tym, że będzie pobierał dietę, czy będzie pobierał wynagrodzenie z tytułu pełnienia funkcji burmistrza, ale wie o tym, że jeżeli będzie e, odpowiednie, jego zachowanie będzie e, należycie, e, będzie odpowiednio oceniane przez partię, dostanie dodatkowe wynagrodzenie w ramach różnych spółek, które, które miasto posiada. E, Warszawa nie dokonała prywatyzacji tej, o której mówiła w ramach programu wyborczego. Rzeczywiście ciśnie się też na usta argument, że nie dokonała jej dlatego, bo ma, jakby posiada tam atrakcyjne miejsca, które przynoszą dochody różnego typu notablom w ramach rządzących, rządzącej partii. Raz to jest Platforma, raz to jest PiS. Kiedyś będzie może jeszcze coś innego. Ja myślę, że możliwe, że będzie S D. Ja sobie tego życzę, pan prezydent oczywiście nie. Ja mogę powiedzieć, panie prezydencie, że ja mówię zawsze za siebie. Nigdy nie pokusiłam się o myślenie nawet o tym, żeby pełnić jakąś dodatkową funkcję płatną, oprócz mandatu, który pełnię. Myślę, że ważne jest, nie słyszałam, że to jest taka niekulturalna rozmowa poza, poza protokołem, który jest przyjęty. To przede wszystkim, panie prezydencie, zapewnia wolność w podejmowaniu decyzji, że nieprzywiązanie na smyczy do pieniędzy samorządowych, które gwarantuje układ polityczny, zapewnia wolność. I ja życzę, życzę wszystkim radnym, żeby tę wolność posiadali, bo wtedy wiele głosowań na tej Radzie Miasta będzie wyglądało zupełnie inaczej. Dziękuję.
Pani radna, myślę, że to rozmowa o etyce by przydała się wszystkim radnym, pani również, tylko w innym, w innym momencie. Natomiast bardzo proszę teraz, nie no, o etyce, jeśli mamy rozmawiać, to wszystkim.
Bardzo proszę doprecyzować, Pani Przewodnicząca, bo ja doprecyzowałam.
Mam na myśli pojęcie bardzo szerokie. Bardzo proszę, czy są wystąpienia jeszcze w tej kwestii? Nie widzę.